W nocy, gdy bogaty mężczyzna upadł nieprzytomny na ulicy Nowy Świat w Warszawie, nikt się nie zatrzymał, aby mu pomóc. Ludzie przechodzili pośpiesznie, unikając spojrzenia. Tylko dziewięcioletnia dziewczynka z podartymi ubraniami i dziurawymi butami pochyliła się nad nim i zadzwoniła po karetkę. Nie wiedziała wtedy ani on, że krew płynąca w ich żyłach jest ta sama, że ta noc nie była przypadkiem, że przeznaczenie przygotowało ich oboje na najbardziej bolesną i najpiękniejszą prawdę ich życia. To historia o nocy, która połączyła dwoje obcych ludzi i o sekrecie, który złamał serce, zanim je uzdrowił. Warszawa w listopadzie to miasto kontrastów. Światła błyszczą na szerokich bulwarach. Witryny luksusowych sklepów na krakowskim przedmieściu odbijają bogactwo, a tarasy w centrum są pełne ludzi, którzy śmieją się i piją drogie wino. Ale zaledwie kilka ulic dalej, w zapomnianych dzielnicach, dzieci śpią w zimnych domach, a rodzice liczą pieniądze na jutrzejszy chleb. To miasto, które szybko zapomina, które nie zatrzymuje się, by spojrzeć na tych, którzy upadli, które i tak idzie naprzód. Piotr Kowalczyk był człowiekiem, który nie znał zimna ubóstwa. W wieku czterdziestu dwóch lat był właścicielem największej firmy budowlanej w Polsce. Luksusowe apartamentowce, centra handlowe, hotele pięciogwiazdkowe. Jego nazwisko było na marmurowych tablicach i kontraktach rządowych. Nosił szwajcarskie zegarki kosztujące tyle, co mieszkanie. Jeździł niemieckimi samochodami pachnącymi nową skórą i egzotycznym drewnem i mieszkał w willi z dziesięcioma pokojami w dzielnicy Konstancin Jeziorna, gdzie ogrody były pielęgnowane przez profesjonalistów, a basen był podgrzewany przez cały rok. Rozwiedziony od trzech lat, bez dzieci, bez zobowiązań uczuciowych. Jego życie było zaplanowane, kontrolowane, obliczone jak interes. Każda decyzja była inwestycją, każdy związek był umową. Ale serce nie zna wyliczeń, a ciało nie szanuje kontraktów. Tej listopadowej nocy Piotr opuścił wydarzenie charytatywne w hotelu Bristol. Ironicznie, bo nie wierzył w dobroczynność, wierzył w zysk, w wyniki, w liczby rosnące w arkuszach kalkulacyjnych. Wydarzenie było tylko okazją do networkingu, miejscem, gdzie można było zobaczyć i być widzianym, gdzie można było uścisnąć dłonie polityków, uśmiechnąć się do ludzi, których gardził i zostać sfotografowanym przy banerach mówiących piękne rzeczy o odpowiedzialności społecznej. Wypił kilka szklanek whisky, rozmawiał z ministrami o przyszłych projektach, uśmiechał się do kamer tym uśmiechem, który dopracował przez lata spotkań biznesowych. Rutyna. Wszystko było rutyną.
Kiedy wyszedł z hotelu, noc była zimna, a wiatr wiał mocno, niosąc zapach martwych liści i mokrego asfaltu, spalonej benzyny i drogich perfum ze sklepów na krakowskim przedmieściu. Piotr podniósł kołnierz kaszmirowego płaszcza i ruszył ulicą Nowy Świat, gdzie kierowca czekał z Mercedesem kilka przecznic dalej, przed zamkniętą kawiarnią. Zwykle zadzwoniłby, żeby go odebrał od drzwi, ale chciał trochę pochodzić, przewietrzyć głowę. Alkohol sprawiał, że czuł się zmęczony, nie pijany, tylko pusty, jak mieszkanie bez mebli, jak willa bez ludzi. Pierwsze kroki były normalne. Podeszwy włoskich butów uderzały o chodnik w stałym, znajomym rytmie. Oddychał zimnym powietrzem, czuł, jak piecze płuca, ale w przyjemny, ożywiający sposób. Potem nagle, bez ostrzeżenia, klatka piersiowa mu się ścisnęła, nie jak normalny ból, jak gigantyczny imadło, które go zaciskało, które miażdżyło żebra, które wyrywało powietrze z piersi. Fala ostrego bólu przeszła przez jego ciało od ramienia do ręki, opadając jak elektryczny wąż, który gryzie w mięśnie i kości. Oddech mu się urwał. Próbował zaczerpnąć powietrza, ale usta nie chciały współpracować. Próbował oprzeć się o słup oświetleniowy, ale nogi go nie słuchały. Zginały się jak dwa miękkie druty. Wzrok mu się zamglił, brzegi świata robiły się czarne, jak tunel, który się zwęża. Dźwięki wokół stały się odległe, jak echo pod wodą, jak głos kogoś krzyczącego z dna studni. Ostatnim obrazem, który zobaczył przed upadkiem, było ciemne niebo bez gwiazd i światła kamienicy, które migotały nad nim, stając się coraz mniejsze, coraz słabsze. Potem ciemność. Ludzie przechodzili obok niego. Wielu. Kobieta w wysokich obcasach i futrzanym płaszczu przeszła na drugą stronę ulicy, żeby go ominąć, przyciskając torebkę bliżej ciała, jakby był niebezpiecznym żebrakiem. Młoda para, ubrana drogo, z torbami z centrum handlowego, pokręciła głowami, kiedy go zobaczyła i przyspieszyła kroku, szepcząc do siebie coś o pijanych i narkomanach. Ktoś wyciągnął telefon, ale nie żeby zadzwonić po pomoc, tylko żeby sprawdzić godzinę, żeby napisać wiadomość, żeby kontynuować swoje małe, nieistotne życie. W dużym mieście cierpienie staje się niewidzialne, staje się tłem, staje się krajobrazem. Ale Zosia go zobaczyła. Zosia Nowak miała dziewięć lat. Była małą dziewczynką z kasztanowymi włosami związanymi w nieuporządkowany kucyk, z bladą twarzą i dużymi niebieskimi oczami, które zawsze wydawały się smutne, jakby zobaczyła więcej bólu, niż powinno zobaczyć dziecko.
Nosiła cienką, wyblakłą kurtkę z dziurą przy łokciu, którą matka zszywała już trzy razy, i białe buty sportowe, a raczej teraz szare, które miały odchodzące podeszwy i przez które woda wchodziła, gdy padało. Mieszkała z matką, Katarzyną, w dwupokojowym mieszkaniu na Pradze Północ, na obrzeżach miasta, gdzie bloki były stare, winda działała raz na trzy tygodnie, a ogrzewanie przychodziło rzadko. Katarzyna pracowała jako kelnerka w taniej restauracji u babci Maliny i zarabiała ledwo wystarczająco na czynsz i jedzenie. Proste jedzenie, chleb, ziemniaki, czasami mięso w opakowaniu ze sklepu. Ojciec Zosi nie istniał, to znaczy istniał gdzieś fizycznie, ale nie w ich życiu. Katarzyna nigdy o nim nie mówiła. Kiedy Zosia pytała, matka odwracała wzrok i zmieniała temat, albo mówiła, że jest zbyt zmęczona, albo że porozmawiają innym razem, który nigdy nie nadchodził. Zosia wracała tego wieczoru od kolegi ze szkoły. Powinna była pojechać autobusem, ale się spóźnił, więc zdecydowała się iść pieszo. Nie bała się. Była przyzwyczajona do chodzenia samej. Matka pracowała do późna, a ona nauczyła się o siebie dbać. Ulica Nowy Świat nie była na jej zwykłej trasie, ale wiedziała, że stamtąd może dotrzeć do Placu Konstytucji i złapać inny autobus. Kiedy zobaczyła Piotra leżącego na chodniku, serce jej podskoczyło. Nie ze strachu, ale z czegoś głębszego, impulsu. Dziwnego rozpoznania, jakby go znała z innego życia, ze snu, którego nie pamiętała. Coś w jego twarzy, nawet w tym stanie, do niej przemawiało. Podeszła powoli, kolana drżały jej z zimna i strachu. Mężczyzna był ubrany w drogi garnitur, taki jaki Zosia widziała tylko w reklamach i u ludzi w dużych samochodach. Krawat był rozwiązany, biała koszula brudna od chodnika, twarz blada jak wosk, wargi lekko niebieskie, oddech nieregularny. Nie poruszał się. Zosia pochyliła się i dotknęła jego dłoni swoimi małymi, zimnymi palcami. Była zimna, ale nie jak śmierć. Zimna jak lód, który zaczyna topnieć. Przyłożyła ucho do jego piersi, słuchając przez gruby materiał ubrania i usłyszała coś słabego, odległego, uderzenie, serce, które walczyło, żeby nie przestać bić. Wyciągnęła stary telefon z pękniętym w trzech miejscach ekranem, który dostała od sąsiadki, która wymieniała swój, i wystukała sto dwanaście drżącymi palcami.
Głos operatorki był jasny, profesjonalny, odległy, jak głos kogoś, kto robi to setki razy dziennie i już nic nie czuje. Zosia podała adres, ulicę Nowy Świat, przed zamkniętym sklepem obuwniczym. Powiedziała, że mężczyzna źle oddycha, że jest zimny, że potrzebuje natychmiastowej pomocy, że widać, że jest bardzo chory. Operatorka poprosiła ją, żeby została na miejscu, żeby go nie ruszała, żeby nie próbowała dawać mu wody ani niczego innego, żeby poczekała na karetkę. Zosia została. Przez jedenaście minut siedziała obok niego, trzymając jego dłoń, szeptem z nim rozmawiając, choć nie wiedziała, czy ją słyszy. Mówiła mu, że będzie dobrze, że pomoc nadchodzi, że nie jest sam, że ludzie jadą, żeby go uratować. Jej słowa były proste, dziecięce, ale ciepłe. I w jakiś dziwny sposób, tej zimnej listopadowej nocy na pustym chodniku w Warszawie były wystarczające. Może przeniknęły do ciemności, w której był Piotr, może nie, ale ona mówiła dalej, bo nie znosiła ciszy. Karetka przyjechała z wycie syreny przeszywającym nocną ciszę, czerwonymi i niebieskimi światłami odbijającymi się na fasadach budynków. Dwóch ratowników wyskoczyło, zwinęli nosze, natychmiast rozpoczęli reanimację. Jeden założył mu maskę tlenową, drugi sprawdzał puls i ciśnienie. Pomogli Zosi wstać, szybko pytając, co wie. Powiedziała im wszystko, co mogła, że znalazła go w takim stanie, że natychmiast zadzwoniła, że jego serce biło, ale słabo. Ratownik spojrzał na nią z mieszaniną współczucia i podziwu. Potem załadowali mężczyznę do karetki i odjechali, zostawiając Zosię samą na chodniku z sercem bijącym mocno i drżącymi rękami. Patrzyła, jak światła karetki znikają w nocnym ruchu ulicznym. Potem mocniej zacisnęła kurtkę i ruszyła do domu. Nie wiedziała, że właśnie uratowała życie człowieka, który był jej ojcem. Piotr odzyskał przytomność po dwóch dniach. Kiedy otworzył oczy w sterylnej sali szpitala Inflancka, najpierw poczuł zdezorientowanie. Jarzeniowe światło nad łóżkiem paliło mu siatkówkę, a urządzenia brzęczące wokół niego wydawały się patrzeć jak metalowe oczy. Rurka tlenowa była przymocowana do jego twarzy, kroplówka w lewym ramieniu, kable przyklejone do klatki piersiowej. Próbował się poruszyć, ale ciało bolało go tak, jakby został potrącony przez samochód. Wszedł lekarz, starszy mężczyzna w grubych okularach i poważnym wyrazie twarzy. Miał pan zawał serca, panie Kowalczyk. Poważny.
Gdyby ktoś nie zadzwonił natychmiast po pogotowie, nie byłoby pana tutaj. Piotr powoli zamrugał, przetwarzając informację. Zawał. W wieku czterdziestu dwóch lat. Niemożliwe. Uprawiał sport. Zdrowo się odżywiał. Miał regularne badania kontrolne. Ale nie miał spokoju, nie spał. Stres był niewidzialną trucizną, która toczyła jego tętnice od lat.
Podoba Ci się ta historia? Kliknij łapkę w górę i nie zapomnij zasubskrybować. A teraz ruszajmy dalej.
Kto zadzwonił? Zapytał Piotr zachrypniętym głosem. Lekarz przejrzał dokumentację. Dziewczynka. Zosia Nowak, dziewięć lat. Została z panem, dopóki nie przyjechała karetka. Gdyby nie ona, prawdopodobnie nikt by pana nie zauważył. Piotr poczuł coś dziwnego w piersi. Nie fizyczny ból, ale coś emocjonalnego, czego nie czuł od lat. Wdzięczność, winę, ciekawość. Zapytał, gdzie jest dziewczynka, ale lekarz nie wiedział. Odeszła, zanim ktokolwiek mógł zapisać jej pełne dane. Mieli tylko nazwisko z połączenia na sto dwanaście. Piotr został sam w sali, patrząc na biały sufit i myśląc o tej dziewczynce. Kim była? Dlaczego się zatrzymała? Dlaczego ją obchodziło? W następnych dniach, gdy się rekonwalescował, zatrudnił prywatnego detektywa. Dał mu nazwisko. Zosia Nowak, dziewięć lat, Warszawa. Znajdź ją. Detektyw znalazł ją w niecały tydzień. Zosia Nowak, urodzona trzynastego marca, córka Katarzyny Nowak, kelnerki w restauracji u babci Maliny na Starym Mieście. Mieszka na Pradze Północ, ulica Targowa. Ojciec nieznany. Piotr przeczytał teczkę. Ojciec nieznany. Te słowa go zaniepokoiły, nie wiedząc dlaczego. Potem detektyw przesłał mu zdjęcie. Zosia stojąca przed swoim blokiem z plecakiem na plecach, uśmiechająca się do kogoś poza kadrem. Piotr spojrzał na zdjęcie i serce mu stanęło. Jej oczy, niebieskie, dokładnie takie jak jego. Kształt twarzy, struktura kości, kasztanowe włosy, ale z odcieniem jak jego z dzieciństwa. Stare wspomnienie, pogrzebane, wymazane przez czas i alkohol, nagle wróciło na powierzchnię. Trzynaście lat temu. Bar na Starym Mieście. Piękna, smutna kobieta o zielonych oczach i zmęczonym uśmiechu. Katarzyna. Pili razem. Rozmawiali o życiu, o rozczarowaniach, o samotności. Potem wyszli razem. Jedna noc. Bez obietnic, bez numerów telefonów, bez przyszłości. Piotr nigdy więcej o niej nie myślał. Do teraz. Ręce mu drżały, gdy odłożył zdjęcie na biurko. Matematyka była prosta. Trzynaście lat temu. Jedna noc. Kobieta o imieniu Katarzyna.
Dziewczynka o imieniu Zosia, dziewięć lat. To niemożliwe. Czy możliwe? Piotr czekał jeszcze dwa tygodnie, zanim cokolwiek zrobił. Racjonalna część niego mówiła, że to absurdalne zakładać, że Zosia jest jego córką na podstawie tylko fizycznego podobieństwa i mglistych obliczeń czasu. Ale część, która nie mogła spać w nocy, część, która widziała te niebieskie oczy w każdym śnie, wiedziała, że musi poznać prawdę. Poszedł do restauracji u babci Maliny w czwartkowe popołudnie o trzeciej, kiedy wiedział, że nie będzie tłumno. Katarzyna pracowała na popołudniowej zmianie. Detektyw mu to powiedział. Restauracja była skromna, z drewnianymi stołami i zasłonami, z tradycyjnymi wzorami, z zapachem pierogów i barszczu. Katarzyna stała przy barze, układając menu. Gdy zobaczyła go wchodzącego, zatrzymała się. Jej twarz zrobiła się blada, potem czerwona, potem znowu blada. Rozpoznała go natychmiast. Piotr, wyszeptała. Głos jej drżał. Katarzyno. Cisza. Potem podeszła do jego stolika, siadając sztywnymi ruchami jak robot. Ręce jej drżały. Czego chcesz? Zapytała bez wstępu, bez grzeczności. Piotr spojrzał jej w oczy. Te same zielone oczy, ale teraz bardziej zmęczone, smutniejsze, starsze. Zostałem uratowany przez dziewczynkę. Zosię Nowak. Została ze mną, dopóki nie przyjechała karetka. Uratowała mnie. Katarzyna zamarła. Wiem, kim jest, kontynuował Piotr cicho. Wiem, że jest twoją córką. I myślę, że wiem, kim jest jej ojciec. Katarzyna zakryła twarz rękami, ciężko oddychając. Nie, wyszeptała. Proszę, nie. Ale Piotr nie mógł przestać. Jest moja, prawda? Katarzyna podniosła wzrok z łzami w oczach. Dlaczego chcesz wiedzieć? Dlaczego teraz, po dziewięciu latach? Bo mam prawo, powiedział Piotr, ale jego głos nie był wściekły, był złamany. Bo jeśli ona jest moją córką, chcę wiedzieć. Chcę być częścią jej życia. Katarzyna gorzko się roześmiała. Częścią. Gdzie byłeś, gdy byłam w ciąży, gdy rodziłam samotnie, gdy płakałam każdej nocy, bo nie miałam pieniędzy na mleko w proszku? Nie wiedziałem, wyszeptał Piotr. I nie chciałeś wiedzieć. To była jedna noc, nic więcej, nic ci nie jestem winna. Ale ona uratowała mi życie, powiedział Piotr. Głos mu się łamał. Moja własna córka mnie uratowała. I nie wiedziała. Katarzyna płakała w ciszy. Łzy spływały po policzkach. W końcu przemówiła. Tak, jest twoja, ale jej nie powiem.
Nie chcę złamać jej serca. Dlaczego? Bo nie jesteś ojcem. Jesteś obcym, który pojawił się po dziewięciu latach i znowu znikniesz. Piotr poczuł słowa jak ostrza. Nie zniknę. Przysięgam na wszystko, co mam. Katarzyna przyjrzała mu się długo, potem wyjęła ze swojego portfela stare zdjęcie. Zosia w wieku trzech lat, uśmiechnięta z małym tortem przed sobą. Zobacz, co przegapiłeś i nie dam ci szansy, żebyś to znowu przegapił. Wstała i odeszła, zostawiając Piotra samego przy stoliku, ze zdjęciem w dłoni i zdruzgotanym sercem. Piotr nie zrezygnował. W następnych miesiącach zaczął pojawiać się w życiu Zosi, nie wiedząc, kim jest. Przekazał pieniądze jej szkole na książki i przybory. Anonimowo opłacił czynsz Katarzyny za trzy miesiące. Kupił przez pośredników nowe ubrania dla Zosi, które w tajemniczy sposób pojawiały się przy drzwiach. Katarzyna wiedziała, że to on i nienawidziła go za to, bo sprawiał, że sprawy były łatwiejsze, ale także bardziej skomplikowane, bo jego hojność sprawiała, że czuła się zobowiązana, a nie chciała być nikomu zobowiązana. Ale Zosia zaczęła zauważać zmiany. Mama była mniej zestresowana, mieli więcej jedzenia. Jej nowe ubrania były ładne, ciepłe. I dziwna osoba pojawiała się w miejscach, w których ona była. Mężczyzna w garniturze, który patrzył z daleka, nigdy się nie zbliżając. Pewnego dnia w parku Skaryszewskim Zosia podeszła prosto do niego. Dlaczego mnie śledzisz? Piotr zatrzymał się, zaskoczony jej śmiałością. Nie wyglądała na przestraszoną, wyglądała na ciekawską. Nie śledzę cię, tylko chcę się upewnić, że wszystko w porządku. Dlaczego? Bo uratowałaś mi życie. Zosia zamrugała. Potem jej oczy się rozjaśniły. Ty jesteś tym mężczyzną z tamtej nocy. Piotr skinął głową. Przykro mi, że nie mogłem ci wcześniej podziękować. Zosia się uśmiechnęła, ciepłym, niewinnym uśmiechem. Nie musisz mi dziękować. Tak się robi, gdy ktoś potrzebuje pomocy. Piotr poczuł, jak coś ustępuje w jego piersi. Bariera, którą budował przez lata. Jak masz na imię? Zapytała Zosia. Piotr. Ja jestem Zosia, ale chyba już to wiesz. Roześmiał się lekko. Tak, wiem. Rozmawiali przez dwadzieścia minut. O szkole, o jej przyjaciołach, o prostych rzeczach. Piotr nie powiedział jej prawdy, ale po raz pierwszy w życiu poczuł, co to znaczy być ojcem. I mu się spodobało. Wszystko się zmieniło, gdy Zosia zachorowała.
Był marzec, dwa tygodnie przed jej urodzinami. Miała wysoką gorączkę, bóle głowy, zawroty głowy. Katarzyna zabrała ją do lekarza, ale rutynowe badania nic nie pokazały. Potem gorączka wzrosła do czterdziestu stopni. Umieścili ją w szpitalu. Diagnoza przyszła jak szok, ostra białaczka. Katarzyna się załamała. Płakała w poczekalni, bezsilna, przerażona. Leczenie było drogie, bardzo drogie. Nie miała pieniędzy, nie miała pełnego ubezpieczenia zdrowotnego. Piotr dowiedział się od detektywa, którego zatrudnił, by dyskretnie obserwował Zosię. Gdy usłyszał, poczuł, jak ziemia znika mu spod nóg. Natychmiast pojechał do szpitala. Katarzyna siedziała na ławce w holu, z głową w dłoniach, ciało wstrząsane szlochami. Gdy go zobaczyła, wstała, wściekła. Nie, powiedziała, nie tutaj, nie teraz. Chcę pomóc, nie chcę twojej pomocy. To nie dla ciebie, krzyknął Piotr. Głos rozbrzmiewał w pustym holu. To dla niej, dla Zosi, dla mojej córki. Katarzyna zamilkła. Łzy wciąż płynęły. Zapłacę za wszystko, powiedział Piotr ciszej. Za całe leczenie, za wszystko, czego potrzebuję. Bez warunków, bez zobowiązań. Dlaczego? Bo jest moją córką i straciłem dziewięć lat. Nie stracę jej teraz. Katarzyna przyjrzała mu się długo, potem ustąpiła. Opadła na ławkę, płacząc. Dobrze, ale gdy wyzdrowieję, powiem jej prawdę. Nie ty, ja. Piotr zgodził się. Leczenie rozpoczęło się następnego dnia. Chemioterapia. Zosia była odważna, ale przerażona. Piotr przychodził codziennie, siedział z nią, czytał jej opowieści, rozśmieszał ją. Powoli, powoli Zosia zaczęła widzieć w nim nie obcego, ale kogoś, kto się troszczy. A pewnego wieczoru, gdy Katarzyna spała na krześle obok łóżka, Zosia szepnęła do Piotra. Myślę, że jesteś moim tatą. Piotr zamarł. Zosia spojrzała na niego swoimi niebieskimi oczami, tak podobnymi do jego. Mama nigdy nie powiedziała mi, kim jest mój tata, ale ty jesteś tutaj, cały czas. I masz oczy takie jak ja. Piotr nie mógł kłamać. Tak, jestem twoim ojcem. Zosia uśmiechnęła się, łzy spływały po policzkach. Wiedziałam. I go przytuliła. Zosia wyzdrowiała po sześciu miesiącach leczenia. Kiedy wyszła ze szpitala, Piotr był tam, razem z Katarzyną. Po raz pierwszy stali razem, jak rodzina. Nie było łatwo. Katarzyna wciąż nienawidziła Piotra za te dziewięć straconych lat, ale powoli, bardzo powoli nauczyła się przebaczać. Bo widziała, jak bardzo kocha Zosię, jak bardzo się zmienił.
Piotr zmienił swoje życie. Pracował mniej, spędzał więcej czasu z Zosią. Kupił nowy dom dla Katarzyny i Zosi w Konstancinie Jeziornie, niedaleko swojej willi. Nie mieszkali razem, ale byli blisko i w każdą niedzielę jedli razem śniadanie. Pewnego ranka Zosia zapytała Piotra, dlaczego nie było cię, kiedy się urodziłam? Piotr spojrzał jej w oczy, nie kłamiąc. Bo byłem tchórzem, bo byłem ślepy, bo nie wiedziałem, co to znaczy kochać kogoś bardziej niż siebie. A teraz? Teraz wiem. Zosia się uśmiechnęła i go przytuliła. Cieszę się, że mnie znalazłeś, tato. Piotr płakał po raz pierwszy od dwudziestu lat. Ja też, córeczko, ja też. Życie nie jest idealne, ale po raz pierwszy Piotr Kowalczyk zrozumiał, że nie musi być. Musi być tylko prawdziwe, przeżywane, kochane. I teraz w końcu było. Czasami przeznaczenie stawia nas w miejscach, których nie rozumiemy. Czasami ratujemy kogoś, nie wiedząc, że ratujemy też siebie. A czasami krew to nie tylko biologia, to rozpoznanie, to miłość, to dom. Jeśli ta historia cię poruszyła, podziel się nią, skomentuj, co poczułeś, bo każda historia zasługuje na wysłuchanie, a każde serce zasługuje na uzdrowienie.